Witam Was wszystkich bardzo gorąco. W dzisiejszym filmie postaram się wytłumaczyć Wam w takim bardzo dużym skrócie źródło pochodzenia antysemityzmu. Antysemityzm nie narodził się z prawdy, narodził się ze strachu i z uprzedzeń, które przez wieki narastały jak cień nad Europą. Żydzi od dawna żyli wśród innych narodów jako mniejszość. Mieli swoją religię, własne obyczaje, własny język, a ich społeczności trzymały się razem, bo często nie miały wyjścia. Były chronione jedynie wzajemnym wsparciem. Ich obecność była widoczna, ale jednocześnie społecznie odizolowana. W gettach, w odrębnych dzielnicach, w zamkniętych wspólnotach. Wierność wierze i zwyczajom odróżniała ich od większości chrześcijańskiej. To, że nie przyjmowali religii większości ani nie wtapiali się w kulturę dominującą, było interpretowane jako inne, jako podejrzane, jako zagrożenie. W wielu krajach Żydzi nie mogli posiadać ziemi. Wykluczano ich z ogromnej części zawodów, z których żyli ich chrześcijańscy sąsiedzi. Tak wyglądało prawo, nie ich wybór. Więc nauczyli się tego, czego nikt nie mógł im odebrać. Wiedzy, handlu, finansów, medycyny, języków, rzemiosła. Skoro zabrano im prawo do posiadania własnego gruntu, zbudowali fundamenty z umiejętności, których nie dało się spalić ani skonfiskować. Gdy zamykano im dostęp do wielu zawodów, sięgali po edukację i specjalizację, które pozostawały poza kontrolą władzy. Ich kapitałem stała się inteligencja, praca i nauka. Jedyne rzeczy, których żadna monarchia ani rząd nie potrafiły im zabrać. A potem pojawił się kolejny paradoks historii. Kościoły w średniowieczu zakazywały chrześcijanom udzielania pożyczek na procent. Ale gospodarka bez kredytu nie istnieje. I wtedy władcy, kupcy, miasta i całe państwa korzystały z pożyczek udzielanych przez Żydów, bo byli jedyną grupą, której nie zakazywano takich czynności. I kiedy Żydom w tym zaczęło iść dobrze, nie dlatego, że mieli władzę, lecz dlatego, że robili to, co jedynie mogli robić, pojawiła się zazdrość. Zazdrość prowadziła do wrogości, a wrogość do niebezpiecznej narracji, że oni mają pieniądze, więc muszą mieć władzę, oni rządzą światem. To było kłamstwo, ale ludzie chcieli w nie wierzyć. A potem przychodziły trudne czasy, czasy wojny, epidemie, kryzysy gospodarcze. Władcy zadłużali się u żydowskich bankierów lub kupców, bo Żydzi byli jedyną grupą, która mogła zgodnie z prawem udzielać pożyczek. Gdy rosły długi, kraj miał kryzys, władcy często robili najprostsze, najbardziej brutalne i najbardziej niesprawiedliwe posunięcia. Zamiast oddać dług, oskarżali Żydów o zdradę, spisek albo szkodzenie królestwu, a potem konfiskowali ich majątki i unieważniali długi.
Wyganiali całą społeczność. Jednak po kilku latach, dekadach, władcy sami widzieli skutki swoich decyzji. Słaba gospodarka, brakowało specjalistów od handlu, finansów, medycyny, miasta traciły dochody. I wtedy właśnie władcy ponownie zapraszali Żydów do siebie, oferując im przywileje, żeby odbudować gospodarkę. Żydzi byli potrzebni władcom, bo byli wykształceni, mobilni i specjalizowali się w zawodach im potrzebnym. Europa przez wieki grała z Żydami w tę samą brutalną grę. Kiedy państwa potrzebowały pieniędzy, handlu i lekarzy, zapraszały ich z otwartymi ramionami. Kiedy tonęły w długach lub szukały winnych swoich kryzysów, oskarżały, konfiskowały majątki i wypędzały. A potem, gdy gospodarka bez nich się sypała, znów błagały o pomoc. Żydzi byli nie obywatelami, lecz kozłami ofiarnymi na usługach królów i księstw. Tak było w średniowiecznej Anglii, tak było w wielu księstwach niemieckich, tak było w Hiszpanii, tak było w Polsce i na terenach Rzeczypospolitej, gdy konfliktom politycznym szukano winnych. Tak było w Rosji, gdzie państwo ograniczało ich prawa, a gdy potrzebowało pieniędzy, wykorzystywało ich jako źródło podatków. Żydzi byli wygodnym kozłem ofiarnym. Kiedy nadchodziła epidemia, oskarżano ich o zatruwanie studni, o wywoływanie chorób, nawet w tych miastach, gdzie epidemii wcale nie było. Kiedy pojawił się głód, winiono ich o inflację. Kiedy wojna kończyła się klęską, obwiniano ich o zdradę. Kiedy gospodarka upadała, mówiono, że to żydowskie spiski. Strach i niewiedza rodziły wymyślone spiski, które usprawiedliwiały nienawiść i przemoc. A przecież nie mieli oni nic wspólnego z tymi tragediami. Ich jedyną winą było to, że byli inni i że łatwo było obarczyć ich odpowiedzialnością za lęki i porażki świata. Tak przez setki lat narastała nienawiść zbudowana nie na faktach, lecz na mitach. Mity te powtarzano w kazaniach, w legendach, w plotkach i w propagandzie. Powtarzano tak długo, aż stały się częścią tradycji, której nikt nie odważył się zakwestionować. A potem przyszły skutki: getta, pogromy, wykluczenia, a w końcu niewyobrażalne okrucieństwa dwudziestego wieku. Żydzi nigdy nie byli zagrożeniem. Zagrożeniem była niewiedza, zagrożeniem była manipulacja, zagrożeniem było to, że człowiek woli wierzyć w prostą, fałszywą opowieść, niż szukać trudnej prawdy. Dlatego antysemityzm przetrwał wieki, bo nienawiść łatwo zasiać, a trudno wykorzenić. Ale zrozumienie, empatia i wiedza mają moc, by to zatrzymać. Warto pamiętać, że historia Żydów to nie tylko Europa. Przez ponad dwa tysiące lat ogromna część społeczności żydowskiej żyła także na Bliskim Wschodzie, w Afryce Północnej i w krajach arabskich.
Tam doświadczali momentów współistnienia, ale także okresów prześladowań, dyskryminacji i przemocy. W wielu miejscach byli traktowani jako dymi, czyli ludzie drugiej kategorii, którzy mogli żyć, ale pod warunkiem, że zaakceptują ograniczenia, wyższe podatki, zakaz budowania nowych synagog, obowiązek podporządkowania się władzy. Bywały lata spokojne, ale historia zna też inne momenty. Pogromy w Iraku, masakry w Egipcie, w Jemenie, w Libii, w Syrii, w Maroku, w Algierii, w Tunezji. W wielu tych krajach po drugiej wojnie światowej zaczęły się represje, które zmusiły blisko milion Żydów do opuszczenia swoich domów. Nie była to jedna tragedia, ale długa fala nacisków, konfiskaty majątków, zamykanie synagog, zakaz pracy, ataki na społeczności. Ludzie, którzy mieszkali tam od pokoleń, od czasów starożytnych, stali się celem. Wielu musiało uciekać tylko dlatego, że urodzili się Żydami. To była kolejna odsłona bycia kozłem ofiarnym, nie w Europie, ale w miejscach, gdzie ich kultura rozkwitała od tysiącleci. To przypomnienie, że antysemityzm nie jest zjawiskiem jednego kontynentu, jednej religii czy jednego narodu. To zjawisko głęboko zakorzenione w ludzkiej skłonności do tworzenia podziałów. Niezależnie od geografii, historia Żydów pokazuje to samo. Tam, gdzie pojawił się kryzys, strach lub polityczna manipulacja, zawsze istniało ryzyko, że ktoś zapragnie znaleźć winnych. I zawsze byli nimi właśnie Żydzi. A kiedy świat wszedł w dwudziesty pierwszy wiek, wiele osób uwierzyło, że ten rozdział historii został zamknięty, że pamięć o zagładzie będzie wiecznym ostrzeżeniem, że antysemityzm zniknie, ale jednak wrócił, tylko w nowej formie. Żydzi odnoszą sukcesy w technologii, w medycynie, w innowacjach, a Izrael tworzy rozwiązania, które zmieniają świat. A mimo tego nie dostają uznania, nie ma dla nich oklasków. Zamiast podziwu pojawia się zazdrość i powtarzanie starych kłamstw. Do tego dochodzą fałszywe oskarżenia o kontrolę mediów, finansów czy technologii. Stare mity w nowym wydaniu. Tak jak kiedyś obwiniano ich za kryzysy i epidemie, tak dziś nadal stają się celem nienawiści tych, którzy boją się sukcesu innych. Stare kłamstwa krążą w nowych opakowaniach, a wielu wciąż wskazuje tych samych winnych. Antysemityzm nie jest problemem Żydów, jest testem dla świata. Jeszcze jedno. Jeśli komuś włączy się nawigacja, dopiero za trzecim razem, nie wierzcie w bajki. To nie spisek, to po prostu brak zasięgu. Historia Żydów pokazuje, jak łatwo strach, zazdrość i ignorancja mogą przekształcić ludzi w ofiary fałszywych oskarżeń. Ale pokazuje też siłę wiedzy, pracy i determinacji, rzeczy, których żadna władza nie mogła im odebrać. Dziś, kiedy stare mity powracają w nowych formach, pamiętajmy, że edukacja i świadomość są najlepszą obroną. Dziękuję, że byliście ze mną i poświęciliście chwilę, by zrozumieć tę historię. Dbajcie o wiedzę, dociekajcie prawdy i nie dajcie się zwieść kłamstwom. Do zobaczenia następnym razem. Pa!